Dzień dobry. Kręci się chyba. Tomek Kutura, polygamia.pl. Czas na dniówkę. Muszę sobie radzić sam, bo Paweł Kamiński siedzi obok i twierdzi, że jest czymś bardzo zajęty i nie może mi pomóc. Patrzy teraz na mnie groźnym wzrokiem, więc jak widać radzę sobie sam. Za chwilę zrzuci prawdopodobnie tę kamerę, wtedy będzie na niego kamera tania. Nie. Nie jest. Obraził się. Więc co dzisiaj na Polygamii? Dzisiaj leniwy... O, zaraz ja zwalę kamerę i będę ja za nią płacił. No, spokojnie, kablu. Dzisiaj leniwy poniedziałek, niewiele się dzieje. Wygląda na to, że po premierze Mass Effecta 3 świat gier trochę oklapł. Pierwsza wielka premiera tego roku już za nami, teraz wszyscy o niej rozmawiają. Ci, którzy jeszcze nie grali, nie mają o czym rozmawiać, a reszta, no cóż, w sumie całkiem słusznie dyskutuje o tej grze. Ja codziennie wysłuchuję dyskusji o Mass Effect 3, a przynajmniej staram się ich nie wysłuchiwać, ale zawsze coś tam, bo jeszcze nie grałem, ale zawsze coś tam do mojego ucha dotrze. Z tego co wiem, Konrad i parę jeszcze osób tutaj w okolicy ma sceptyczne podejście do tej gry, ale zobaczymy. Zobaczymy. Jestem pewien, że recenzja pojawi się niedługo na stronie. Nie będzie pisał Konrad, zdaje się, ale Konrad pewnie też podzieli się swoimi wrażeniami, ale to niedługo, tak czy inaczej już jakby jesteśmy, skończyliśmy Mass Effect 3, więc to kwestia chwili. Kwestią jeszcze krótszej chwili jest także recenzja Street Fighter Cross Tekken, której jeszcze nie ma na stronie, kiedy mówię te słowa, kiedy je nagrywam, ale kiedy je opublikuję, to pewnie już będzie, więc powinniście znaleźć recenzję Street Fighter Cross Tekken dziś na Polygamii. Poza tym mam tu ściągę i widzę, że z ciekawych informacji to przede wszystkim warto się zainteresować imprezą, która się odbywa w Poznaniu. Jest to konwent fantastyczny Pyrkon. Napisał o nim Konrad, a napisał konkretnie o tym, co w związku z grami można tam zobaczyć i okazuje się, że jest tego bardzo, bardzo dużo i są to bardzo interesujące wykłady, prelekcje, turnieje i tak dalej, i tak dalej. Jest tego sporo, naprawdę. Jeśli jesteście z Poznania albo macie ochotę się wybrać na weekend, to zajrzyjcie do tej notki Konrada, bo faktycznie wygląda to obiecująco. Poza tym bardzo zainteresowała mnie gra o Łajce, o której napisał Maciej Kowalik, bo to interesujący pomysł. Tak, chodzi o Łajkę, tego psa, który poleciał w kosmos, więc jeśli chcecie się dowiedzieć, o co chodzi, to zajrzyjcie tam. Poza tym właśnie, skoro jesteśmy przy Mass Effectie 3, no to sprzedaż tej gry jest niewątpliwie sukcesem i jeśli chcecie się dowiedzieć, jak dużym, to zajrzyjcie do odpowiedniego wpisu, a poza tym, ponieważ nie dzieje się zbyt wiele, dlatego też Konrad zrobił mu swój mały wtręt i nagrał taki kącik komiksowy, w którym pokazywał m.in. ten komiks, który sobie od niego pożyczyłem, bo mi się spodobał.
I czytałem pierwsze ileś tam stron, chyba za 20 i jest spoko, więc zamierzam też go przeczytać. A więcej komiksów, o których mówił Konrad, można znaleźć w komiksowym kąciku Konrada. A poza tym ja sobie napisałem bardzo krótko o grze, którą znalazłem dzisiaj, która jest bardzo krótka, więc tekst jest bardzo krótki, która traktuje o transgenderyzmie i o emocjach, jakie przeżywa osoba, która przechodzi terapię hormonalną zmiany płci. Interesująca sprawa, zwłaszcza biorąc pod uwagę symboliczną, niektórzy powiedzą brzydką, ale to chyba nie o to chodzi, oprawę graficzną i bardzo dobrą, znakomitą, wręcz ambientową, ambientoidalną w zasadzie, oprawę dźwiękową. Więc warto to sprawdzić, jeśli się lubi tego typu formy wyrazu. I to tyle w dzisiejszej dniówce. Do zobaczenia jutro. Tomek Kutera na razie. Jeszcze to wyłączę. Tu chyba.